Łodejdź, łodejdź, łodejdź.
Odejdź, bo naprawdę wywędrujesz. Ja nie będę ciebie bronił, bo jesteś kłamcą, fałszywy kłamca.
Wędruję, tak, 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 Putin jedzie, jedzie, Putin z bandą, Meciek wiezie.
Tak.
Meciek będzie skarżył.
Chciałaś wrobić, żeby mnie wilk do sądu podał.
Tak, chciałam robić, ciebie wszyscy,
Nie, wszystkich podał do sądu, a mnie na końcu.
Tak, tak. Na końcu, wyszło na końcu to było, tak, wyszło, wyszło, ci wyszło.
Wilk. A ten, tu się okazało, kto tu jest w tej klatce, tu jest wilk.
Tak, tak. A to sam do niego poszłeś, nie ja, tylko ty poszłeś i zbiłeś Ryśka.
Fałszywy pod wilk podszedł. Spalony został. Do sądu mnie nie poda.
Ty, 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 ty. On mnie nie podał.
Z daleka ode mnie. Tu jest, że Wilczynk nic mnie nie rusza.
Ty polazłeś do wilka.
Nic mnie nie rusza, tylko fałszywy wilk podchodził.
Ty polazłeś. Boś poszedł do niego.
Ani Bulanowski, ani Wilczynk.
Tak, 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 tak.
Ten drań podchodził fałszywy.
A było nie iść do niego, po coś tam polazł.
Chciał całą rodzinę zniszczył, chciał jeszcze mnie załatwić. Poszedł on niech on do sądu podaje.
A po coś ty tam polazł?
Wy nie macie rodziny,
Po coś ty tam
Nikt do sądu nie
tylko
poszedł?
podawał, tylko on.
patologię.
No, po coś do niego poszedł?
Nikt nie poszedł.
Jak to nie?
Ja poszedłem do niego wcześniej, ale nie w tym czasie, jak do sądu podał.
No to wystarczyło. I Ryśka pobiłeś.
Tak, absolutnie.
To ojciec?
Nie.
Tak, tak, nie.
To też z twego powodu, bo żeś się szarpała z Ryśkiem.
A teraz łapy wyciągasz na słabszych.
I z Basią, że ty szarpałaś.
Ja nie szarpałam się, tylko kazałam porozmawiać.
Tak, ty żeś te zamów robiła.
Tak, tak, ja Ryśka szarpałam.
Wcale była Basia niedobra.
Tak, tak, a ty dobry byłeś.
Co ty sobie myślisz?
Ty nacią pasią była mądra.
Taka była prawda. Tak.
Nacią pacią.
Wcale Basia była niedobra.
Nacia pacia.
I Rysiek, że Rysiek ciebie zamorduje.
I Rysiek, zbiłeś dzieciaka, ty koniu.
Rysiek ciebie zamorduje. Tak, darłaś się.
Tak, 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 nie mówiłam, co ty pleciesz.
Nie, nie.
A pewnie, że nie.
Tak, za się mnie wziął.
Tak nacia pacia mówiła.
Basia na podłodze była, kto kopał?
Nacia pacia. Tak, tak, to kopał, tak, tak, Basię kopał, tak, tak, cię nie wrobią.
Tak, ty draniu, ty, mnie nie wrobisz. Wszystko jest...
Tak, jest, jest, wszystko jest, tak.
Basia jeszcze potwierdziła tam przy dokumentach jest.
Basia potwierdziła, tak, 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 tak. To Baku załatwił dziecku wycieczkę, Basie ty, moja noga tu nie powstanie, ty draniu, ty.
Później Basię to ty załatwiła. Ta Podolska i ty kochanie całe. A tu te dwie baby takie są, modlitwy robiły dla Basi.
To twoje koleżanki, twoje koleżanki, to były twoje koleżanki.
Tak, szkoliły Basię w Wałbrzychie na kanapie. To jest wszystko zarejestrowane.
Twoje koleżanki, twoje koleżanki, boś herbatkę stawiał i płaszczyki zdejmował.
Tak. To jest wszystko zarejestrowane. Ja ich na oczy nie widziałem. Kłamstwo ci się nie uda.
No, uda, uda, rozmawiać to można, rozmawiać można z każdym, nie pleć, nie pleć krzyżykowy dziadku, bo obsrał całe mieszkanie, jeszcze ma pretensje, jeszcze ma pretensje.
Nie, ja żadnych to na oczy nie widziałem. Jedna jakaś zezowata, jedna, a druga gruba. Ściągnęła do mieszkania. Teraz nie przeszkadzaj mi.
Tak, tak, nie sraj, nie sraj, Meciek, nie sraj, Meciek, nie spokój, Meciek.
Wiadomości. Spokój. Spokój.
Popołudniowa Czas zacząć
Alzheimer leci w porty.
Ja rozgłoszę telewizor, ja muszę słyszeć.
Tak, tak, zgłoś, szybko, szybko, szybko zgłaszaj. Szybko i to już.
Nie zgłasza, tylko rozgłoszę telewizor.
No rozgłoś wszędzie, rozgłoś, leć, rozgłoś, jesteś głuchy.
To ty głucha jesteś. Głucha jesteś.
Już po świętach.
Pniuty, wszystko sprawdzą.
Drugi
Porty sra, jeszcze ma pretensje.
Tak? Już proszę bardzo. Już sprawdzają.
Proszę bardzo, tak, tak, srają.
Tak, sprawdzają.
Mieciek obsra cały dom, całą klatkę obsra.
Sprawdzają. Tak.
Izolacja Zjednoczonego To nowy wariant Od dziś Polska nie przyjmuje
I będzie wszystkich pouczał. Wszystkich się czepiał. I przyszedł do tej, później to ty 52 lata czekałeś?
Granice zamknęła wcześniej m.in. Francja, co oznacza, że nie można też liczyć na prom.
Tak, takiś mądry był? Co ty byś głupoty pluł?
To pokrzyżowało świąteczne Także
Słabszych będzie on popychał.
Znaleźliście narzędzie zbrodni?
Nie. Ale mamy świadków, którzy widzieli, że to Jacek zabijał. Krzysztof usilnie próbuje udowodnić zdradę swojej żonie.
Alzheimera dostał, ma pretensje. Ktoś będzie mu tyłek podcierał. Już przyjdą, mu dupkę wytrą. Poszedł do Retmana i na niego na policję chciał dzwonić. Ależ mądry.
Odkrywa się na swoim mężu.
Dlaczego?
A ja nie wiem, o jakiś tam... Czekaj. O jakiś telefon. O jakiś rachunek.
Mi to wszystko śmierdziało. Podejrzewasz mnie, a sam mnie zdradzasz.
Retmanowa wyszła, a Retman chciał dzwonić na policję. A tak on mądry, on tak wszędzie robi. Na dzielnicowego skargę upisał. A potem z buteleczką chciał tam iść na komisariat.
Na Łojewskiego.
Ale by się śmiał. Na Ojewskiego pisał. A potem chciał iść.
Kłamstwo jest nieprawdą.
Potem
Żadna nieprawda jest. Bzdury plecie.
poszedł, chciał iść z buteleczką, no.
Plecie kłamstwo. Tak jak matka jej tak samo plotła kłamstwo.
Ale by się śmiali, ale by się śmiali z durnia.
Pismo złożyła na komisariat, odwołała.
Przyszedł, pismo złożył, Meciek złożył pismo.
To samo robi.
Tak, Meciek pismo złożył.
Sama sobie barszczyk jest.
Sama sobie, tak, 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 Meciek, tak, tak, Meciek, tak, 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 tak.
Kłamstwo. Kłamstwo. Na żaden komisariat nie chodzi. Kłamstwo.
Buteleczkę idę na komisariat, ale by się śmiali z durnia, ale by się z durnia śmiali.
Bo na siebie bardziej jest. Ja nie będę jej bronił.
Tak, tak, tak.
Była jeszcze raz ludzie najeżdżeni.
Tak, pyłaś, pyłaś, tak, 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 Meciek, tak, tak, Meciek, tak, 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 Meciek, tak, tak.
Nie będę bronił. Nie. Nie będę bronił.
A nie broń. Nie, nie, tak, tak, Meciek, nie sraj w porty, nie sraj w porty, Meciek.
Za to, co ty taką zemstę mnie robisz, to nie będę bronił. To zemstę co robi. Na mnie zemstę robi.
Tak, tak, zemstę, bo w porty srasz.
Tak, tak jest.
Tak, tak, srasz.
A idź sobie to nie przeszkadzaj.
Idź sobie, Meczku.
Nie przeszkadzaj teraz.
Idź, Meciek, idź, zesraj się, zesraj się, Meciek.
Kłamco ty.
Tak, tak, kłamie.
Kłamca.
Prawdą tego srajtucha.
Ten ta kłamca, nie ja.
Alzheimera dostał i teraz rodzina mu niedobra.
Tak? Nie jesteś lekarzem.
No, a ty, no, a to dlaczego srasz?
Nic nie masz pojęcia w ogóle.
A ty dlaczego srasz? Od czego? Od wody?
Każda jedna osoba żyjąca kłamstwa jest każda jedna.
Tak, tak. Tak, tak, a twoja jest jakaś... A twoja najgorsza.
A ty po mieszkaniu.
A ty po mieszkaniu srasz.
To nie po mieszkaniu ja do kasy chodzę.
Tak, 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 Meciek, tak, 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 tak.
Do komisariatu. Nie po mieszkaniu.
Całe ściany żółte. I krzesełka wszystkie.
To twoje, od ciebie.
Tak, od ciebie, Meciek.
To ty wszystko zasrane, zasrałaś.
Od ciebie, Meciek, od ciebie, ty, fałszywcu.
To ty szczasz po mieszkaniu. Wszystko już twoje, twój moc.
Meciek, tak, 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 moc, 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 tak, całą noc.
Tak.
No, mało mnie kaleką nie zrobił ten łomaga. Do słabszych łapy on wyciąga, do dzieci cudzych się czepia. Taki Meciek mądry.
Żeby się przyznał, co tak naprawdę stało się
Już szybko, jadą, jadą, jedzie Putin.
Putin jedzie?
No jak on tak mówi, że przyjadą, to powiedzą, a ty tyle lat czekałeś, teraz się kobiety czepiasz?
Stycznia nauczyciele.
Gdzie ty miałeś ten mądry rozum? W dupie?
Nie przełączaj mnie telewizji.
O, teraz do tej się doczepił, widzisz?
Uważaj.
Tak, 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 Meciek, Meciek szaleje. Morda ma jak bandyta, on rodzinę jeszcze wymorduje.
Bandyta.
Tak, tak, tak,
Za bandytę będziesz też miała problemy.
tak, tak, będę, już jadą, jadą, Meciek, Meciek.
Ci, którzy zaszczepią się przeciwko COVID-19, nie będą musieli odbywać kwarantanny po kontakcie z osobą zakażoną lub po przekroczeniu granicy państwa.
Pieluchy wiozą, by dupę podetrzyć.
Nie będą uwzględniani.